Dnia Daniel zauważył coś niepokojącego. Postać zatrzymała się na skraju linii drzew i obserwowała ich. Na początku uznał to za paranoję, ale uczucie ssania w żołądku podpowiadało mu co innego. Nie mógł pozbyć się wrażenia, że Maxwell patrzy, czekając na moment, aby uderzyć. Gdy przerwali na lunch, Daniel zebrał wokół siebie przyjaciół. Nie mogę pozbyć się wrażenia, że Maxwell nie odpuści, powiedział, spoglądając w stronę linii drzew. Jeśli mamy odnieść sukces, musimy być przygotowani na wszystko, co nam rzuci w drogę. Jego przyjaciele pokiwali głowami, a ich miny były poważne. Wszyscy aż za dobrze znali bezwzględność tego mężczyzny. Zaledwie tydzień temu Maxwell zburzył sąsiednią farmę, aby zrobić miejsce dla jednej ze swoich rozległych inwestycji, pozostawiając rodzinie same wspomnienia. Stawka była osobista dla wszystkich w tym kręgu, a przypomnienie o okrucieństwie Maxwella rozpaliło ogień w ich brzuchach. Ale pośród ich determinacji głos przełamał napięcie. Sara, matka trójki dzieci i jedna z najbliższych sojuszniczek Daniela, podniosła rękę. A co, jeśli zaprosimy całe miasto, aby do nas dołączyło? Zasugerowała. Jeśli uda nam się zebrać więcej wsparcia, może to wysłać wiadomość do Maxwella. Nie cofamy się. Serce Daniela biło mocniej na tę perspektywę. Pomysł, aby stać razem jako społeczność, zjednoczony front przeciwko tyranii Maxwella, napełnił go odnowioną nadzieją. Ale rozumiał także ryzyko. A co, jeśli zemści się? Zapytał, rzucając zaniepokojone spojrzenie po grupie. A jeśli spróbuje nas zastraszyć? Więc razem stawimy mu czoła, odpowiedziała gwałtownie Sara. Jesteśmy silniejsi jako społeczność niż on jako jeden człowiek. Jej słowa poruszyły strunę i odbiły się echem głęboko w Danielu. To była prawda. Esencja Willowbend tkwiła w jego mieszkańcach, w ich wspólnych zmaganiach i zwycięstwach. Zawsze byli kimś więcej niż tylko sąsiadami. Byli rodziną. Pomyślał o nocach spędzonych pod gwiazdami, dzieląc się historiami i snami, i zdał sobie sprawę, że to właśnie to połączenie wzmocni ich, by przeciwstawić się chciwości Maxwella. Z ogniem rozpalonym w sercu Daniel skinął głową. Zróbmy to. Zbierzmy wszystkich razem. Jeśli pokażemy Maxwellowi, że nie damy się zastraszyć, może to być punkt zwrotny, którego potrzebujemy. Gdy grupa zebrała się wokół niego, a ich determinacja wzrosła, Daniel poczuł przypływ adrenaliny. Nie chodziło już tylko o odzyskanie własnego dziedzictwa. Chodziło o uchronienie całej społeczności przed przygnięceniem pod ciężarem ambicji jednego człowieka. W tym momencie Daniel zdał sobie sprawę ze znaczenia tego, co budowali. To było coś więcej niż ogród. Był to symbol odporności, świadectwo ich jedności i deklaracja, że nie dadzą się uciszyć. Ale stawka rosła. Daniel wiedział, że następny ruch będzie wymagał nie tylko ciężkiej pracy, Wymagałoby to odwagi. Musieli przygotować się na nieunikniony odwet Maxwella i to szybko. Z odnowionym celem zabrali się do pracy, nie tylko kopiąc w ziemi, ale kopiąc głęboko w sobie, odkrywając siłę, o której istnieniu nie wiedzieli. Gdy słońce schowało się nisko na niebie, rzucając długie cienie na brzeg rzeki, Daniel nie mógł pozbyć się wrażenia, że to dopiero początek. Imperium Maxwella prosperowało dzięki cierpieniu innych, ale Daniel był zdeterminowany, aby odwrócić losy wydarzeń. Z każdą łopatą pełną ziemi budowali coś więcej niż tylko ogród. Budowali ruch. A w tej bitwie o ich przyszłość serce Willowbend nie będzie łatwo złamane. Nie wiedzieli, że nasiona zmian, które sieją, wkrótce rozkwitną w coś znacznie wspanialszego, niż mogli sobie kiedykolwiek wyobrazić. Rzeka płynęła obok nich niemym świadkiem determinacji i jedności, które wkrótce miały rzucić wyzwanie fundamentom imperium Maxwella Crane'a. Daniel uśmiechnął się, czując ciepło nadziei otulające go jak znajomy uścisk. To był ich moment i byli gotowi go wykorzystać. Następny poranek wstał szary i ciężki, a powietrze gęste od zapowiedzi deszczu. Daniel Brooks stał na skraju działki, która stała się dla niego i jego sąsiadów symbolem nadziei. Pierwszy dzień sadzenia był triumfem, ale teraz niepewność wisiała nad nimi jak chmura. Poczuł to głęboko w kościach. Maxwell Crane nie pozwolił, aby ten akt buntu pozostał bez odpowiedzi. Kiedy przyglądał się zarośniętemu polu, w jego umyśle odbijały się wspomnienia śmiechu jego rodziny, przeplatające się z determinacją, która pchnęła go do odzyskania tej ziemi. Kiedy jednak uklęknął, żeby sprawdzić ziemię, w oddali rozległ się niski grzmot, a wraz z nim wyraźne przypomnienie burzy nadciągającej za horyzontem.
Danielu.
Głos Sary przedarł się przez jego myśli, naglący i zdyszany. Podbiegła do niego z zarumienioną twarzą i oczami rozszerzonymi z niepokoju. Musisz to zobaczyć. Wyprostował się, a ciekawość wzmogła się, gdy szedł za nią do skraju posiadłości. Stała tam grupa mężczyzn, najemników Maxwella, których sylwetki wyraźnie kontrastowały z szarym niebem. Przyglądali się okolicy, a ich obecność wyraźnie przypominała o zbliżającym się zagrożeniu. Co oni tu robią? Serce Daniela biło jak szalone. Panika ściskała go w żołądku. Spodziewał się odwetu, ale widok mężczyzn na żywo sprawił, że wszystko to stało się aż nazbyt realne. Szukają kłopotów, odpowiedziała Sara napiętym głosem. Maxwell nie pozwoli nam odnieść sukcesu. Za bardzo angażuje się w utrzymanie tej ziemi pod swoją kontrolą. Węzeł zacisnął się w gardle Daniela. Nie chodziło już tylko o ogród. Chodziło o przetrwanie. Musiał chronić nie tylko swoje marzenia, ale także źródła utrzymania wszystkich, którzy do niego dołączyli. Musimy działać. Nie możemy pozwolić, żeby nas zastraszyli. Czy jesteś pewien?
Sara zmarszczyła czoło ze zmartwienia. Jeśli skonfrontujemy się z nimi, sytuacja może się pogorszyć. Maxwell nie będzie się powstrzymywał. Daniel poczuł ciężar jej słów. Stali na krawędzi konfrontacji, ale nie dawała mu spokoju myśl o wycofaniu się. Nie możemy pozwolić, aby strach dyktował nasze działania. Jeśli pokażemy im, że jesteśmy zjednoczeni, być może po prostu wyślemy sygnał, że nie damy się zastraszyć. Odwrócił się do małej grupy, która się zebrała, a ich twarze wyrażały tę samą determinację, którą on czuł. Musimy trzymać się razem. Jeśli wrócą, żeby nas nękać, damy im znać, że nie damy się zastraszyć. Kiedy omawiali kolejne kroki, rozległ się dźwięk odległego rogu, przecinając napiętą atmosferę. Ciężarówka ozdobiona logo firmy budowlanej Maxwella toczyła się z turkotem polną drogą, wzbijając kurz, gdy się zbliżała. Mężczyźni odwrócili się, a ich postawa zmieniła się z przypadkowych obserwatorów na agresywnego egzekutora. Serce Daniela zamarło. Maxwell wysłał wiadomość. Zachowaj spokój, poinstruował, a jego głos był spokojny, pomimo pulsującej w nim adrenaliny. Bądźmy razem. Nie musimy walczyć, ale też się nie cofniemy. Ciężarówka zatrzymała się z piskiem, a z niej wysiadł barczysty mężczyzna z grymasem na twarzy. Jak myślisz, co tu robisz? Wskazał palcem na Daniela, a każde słowo było przepełnione pogardą. Ta ziemia nie jest twoja, abyś ją sadził. Wkraczasz. Daniel zrobił krok do przodu, czując za sobą ciężar sąsiadów. Odzyskujemy to, co nasze. Nie pozwolimy dłużej Maxwellowi niszczyć naszej społeczności. Mężczyzna roześmiał się, a jego ostre szczeknięcie spowodowało, że Danielowi ciarki przeszły po plecach. Myślisz, że możesz przeciwstawić się Maxwellowi? Jesteście po prostu bandą rolników. Jesteś poza swoją ligą. Daniel jednak nie poddawał się, a wsparcie przyjaciół wzmacniało jego determinację. Nie jesteśmy tylko rolnikami. Jesteśmy społecznością i nie boimy się ciebie ani Maxwella. Ta ziemia należy do nas i będziemy o nią walczyć. Oczy mężczyzny zwęziły się, a przez jego twarz przemknął cień zaskoczenia, po czym ponownie stwardniał. Naprawdę chcesz, żeby to była walka? Nie mogę obiecać, że skończy się to dla ciebie dobrze. Daniel czuł, że ta chwila jest pilna. Każde uderzenie serca pulsowało ostrzeżeniem, że stawka nigdy nie była tak wysoka. Ile będzie kosztować walka? Czy oznaczałoby to zaryzykowanie wszystkiego, co dopiero zaczął budować? Ale potem pomyślał o Sarze, jej dzieciach i całej społeczności, która się wokół niego zgromadziła. Ich twarze przemknęły mu przez myśl i wiedział, że nie może zawrócić. Zanim zdążył odpowiedzieć, zza ciężarówki rozległ się głośny trzask. Przyjechał inny pojazd, a serce Daniela zamarło jeszcze bardziej, gdy go rozpoznał, luksusowy sedan Maxwella.
Mężczyzna odsunął się na bok i wyłonił się Maxwell, a jego obecność była władcza i mrożąca krew w żyłach. Daniel, powiedział, a na jego twarz powoli wpełzł uśmiech, maska serdeczności, która wydawała się ostra jak brzytwa. Widzę, że zdecydowałeś się postawić. Powietrze trzaskało napięciem i Daniel poczuł, że świat zawęża się do tej chwili. Konfrontacja była nieunikniona i musiał dokonać wyboru. Czy walczyłby o swoją społeczność, ryzykując wszystko, czy też wycofałby się, pozwalając, aby chciwość Maxwella zdusiła ich marzenia? Odpowiedź była jasna, wyryta na twarzach tych, którzy stali obok niego. Będziemy walczyć, oznajmił spokojnym i niezachwianym głosem. Będziemy walczyć o naszą ziemię, o nasze rodziny, o naszą przyszłość. Wypowiadając te słowa, zdał sobie sprawę z prawdziwej natury nadchodzącej bitwy. Nie chodziło tylko o ziemię, chodziło o tożsamość, godność i samą duszę Willowbend. Burzowe chmury zebrały się nad głową, odzwierciedlając narastający konflikt, ale Daniel po raz pierwszy poczuł, jak zapala się w nim przebłysk nadziei. Byli gotowi zmierzyć się z Maxwellem Crane'em i razem nie zamierzali się wycofać. Chmury burzowe napływały jak batalion, ciemne i złe przeczucia. Daniel Brooks stał wysoki, otoczony twarzami swoich sąsiadów, a każda z nich odzwierciedlała determinację, która płynęła w jego żyłach. To był ich moment, przeciwstawienie się groźbie ze strony Maxwella Crane'a, człowieka, którego ambicje i tak kosztowały ich zbyt wiele. Daniel, zawołał Maxwell głosem gładkim jak jedwab, a jednocześnie przepełnionym ostrą nutą protekcjonalności. Naprawdę myślisz, że możesz rzucić mi wyzwanie w sprawie kawałka ziemi? To jest biznes, a nie organizacja charytatywna. Grasz w głupią grę. Daniel poczuł przypływ złości, ale złagodził go zdecydowaniem. Tu nie chodzi tylko o brud, Maxwell. To jest nasz dom. Odebrałeś nam wystarczająco dużo. Nie mamy zamiaru się tak po prostu przewrócić i pozwolić wam zrujnować nasze życie. Maxwell uśmiechnął się ironicznie, a jego oczy błyszczały mieszaniną rozbawienia i pogardy. Nie masz szans, Brooks. Jesteś prostym rolnikiem, a ja kieruję imperium. Ten twój mały ogródek to nic innego jak odwrócenie uwagi, przelotny kaprys. Ale Daniel dostrzegł cień strachu ukryty pod brawurą Maxwella. Milioner przyszedł się z nim skonfrontować, co oznaczało, że poczuł się zagrożony. Ta świadomość była jak lina ratunkowa rzucona na wzburzone wody. Fale się odwracały. Nie byli już ofiarą, ale myśliwymi. Może nadszedł czas, abyś nauczył się lekcji o tym, co to znaczy nie doceniać ludzi, powiedział Daniel, a w jego słowach zabrzmiała pewność siebie, z której nie zdawał sobie sprawy. Za nami stoi siła społeczności. Nie jesteśmy sami. Kropka. Sara wystąpiła naprzód, a jej głos był spokojny i niezachwiany.
Jesteśmy tutaj, aby odzyskać to, co nasze, i jesteśmy gotowi o to walczyć. Być może macie pieniądze i władzę, ale my mamy coś, czego nie można kupić – jedność. Wokół nich pomruki zgody przetoczyły się przez zgromadzony tłum. Poczucie koleżeństwa było namacalne i elektryzujące. Byli gotowi stawić czoła wszystkiemu, co przygotował Maxwell. Uśmiech Maxwella przygasł, zastąpiony grymasem, który pogłębił zmarszczki na jego czole.